Nie podjeżdżajcie. Jak ktoś ma dismonta, to mówcie.
Mamy zerga.
Jest ich. Nie ma ich dużo.
Guzdygan i topór bez speli.
Kurwa, ja mam dismonta, chodźcie coś szybko, chodźcie, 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 chodźcie. Ja piję potę.
Jedź jedzonko, jedzonko,
Chodźcie, ja ich zaraz, zaraz ich łapię, chodźcie, łatw, wpierdalamy się. Buła, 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 buła w to. Buła, buła, buła.
Było zestunowani, czemu jestem jedyny tu?
Buła, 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 buła. Kończymy, finish. Finiszujemy, blokami głęboko się trzymacie na iście. Tak, trzeba puszować, no.
Mają się.
Na northeast, northeast puszujemy. Za 8 będzie stack, za 8 będzie stack. Melakami puszujcie, dobijajcie. Mówcie, jak ktoś ma problem.
Ładnie, Ewa, ładnie.
Ja tutaj łapię. Jest tak, jest tak.
Mam problem z melakami pomiędzy nami. Cofnijcie się do nich.
Dobra, to north, southeast, pomóżcie range'om. Na malaków, tu, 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 na malaków, cofamy się. Na southeastie. Buła, buła, jak macie to bułę.
Leży.
Jest zestunowany był. Zaraz go przecinam. 2, 1, przecinam go, przecinam.
Palę go.
Przecięte.
Dobra, lut, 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 szybko, lut, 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 lutujcie, wszystko, wszystko, wszystko.
Zbierajcie lota.
Lutujemy, lutujemy.
Jak macie chwilkę, to puśćcie ktoś.